Historia Wojska Polskiego.
Witam wszystkich serdecznie. Myślę, że każdy z nas słyszał myśl wypowiedzianą i spisaną przez Flaviusa Vegetiusa w IV wieku naszej ery. Kto pragnie pokoju, niech gotuje się do wojny. Mało kto jednak wie, że jest on również autorem innej, niezwykle celnej myśli. Częściej niedostatek niż bitwa gubi wojska, a głód trapi ciężej niż żelazo. Zwraca tym samym uwagę na doniosłe znaczenia systemu logistycznego wojsk do pomyślnego prowadzenia przez nie walki. I właśnie temu zagadnieniu, a dokładnie systemowi zaopatrzenia Wojska Polskiego w wojnie obronnej w 1939 roku chciałbym poświęcić dzisiejszy odcinek. Serdecznie zapraszam. Proszę o subskrybowanie mojego kanału, lajkowanie i komentowanie materiału. Bardzo też Was proszę o wsparcie. Oczywistym jest, że zaopatrzenie w żywność i amunicję wywiera zasadniczy wpływ na stan fizyczny, morale i możliwości bojowe własnych wojsk i zawsze stanowi podstawowy warunek zwycięstwa. Dlatego też musi być stałe, regularne i odpowiadające wysiłkowi walczących wojsk. W dzisiejszym odcinku skupię się na zaopatrzeniu Wojska Polskiego w amunicję, żywność i furaż dla koni. Najpierw opowiem o potrzebach sił zbrojnych w tym zakresie, później o systemie zaopatrzenia, a na końcu nieco o tym, jak ten system funkcjonował w warunkach wojny obronnej w 1939 roku. Dodam, że w osobnym odcinku omówiłem służbę zdrowia Wojska Polskiego w tym czasie. Najpierw co nieco o potrzebach zaopatrzenia w amunicję. Wyjaśnić należy, że jednostką kalkulacyjną, według której obliczano przewidywane zużycie amunicji w walce, była tak zwana jednostka ognia. Zależała ona od rodzaju broni i tak na przykład dla karabinu wynosiła 30 naboi, dla ręcznego karabinu maszynowego 500 naboi, dla ciężkiego karabinu maszynowego 2000 sztuk naboi, dla armaty polowej kaliber 75 mm, czyli najbardziej popularnego dzieła w ówczesnym Wojsku Polskim, 60 pocisków. Dla 100 mm haubicy 40 pocisków, a dla haubicy kaliber 155 mm 24 pociski. Dla armaty przeciwlotniczej kaliber 40 mm było to 200 pocisków, a dla armaty przeciwpancernej kaliber 37 mm, czyli podstawowego dzieła przeciwpancernego ówczesnego Wojska Polskiego, to było 40 pocisków. Kalkulacja była oparta na podstawie doświadczeń z czasów I wojny światowej, doświadczeń z czasów walk o niepodległość w latach 1918-1921 i studiów prowadzonych przez polskie komórki sztabowe uwzględniających konflikty zbrojne okresu międzywojennego i rozwój sztuki wojennej. Wielkości te były zbyt nisko skalkulowane, w szczególności dla ciężkiej broni piechoty, moździerzy, granatników i armat artylerii pułkowej. I tak dla moździerza kaliber 81 mm było to zaledwie 24 pociski.
Nie pozwalało to na skuteczne wspieranie własnych oddziałów na polu walki. Generalnie jedna jednostka ognia pozwalała pułkowi piechoty na 20-minutowe nieprzerwane prowadzenie ognia. Dlatego też tak ważne było na polu walki oszczędzanie amunicji, co bardzo silnie podkreślały nasze regulaminy wojskowe. Oddziały wychodzące w pole posiadały przy sobie 4 jednostki ognia. Kolejne dwie jednostki przewoziły kolumny amunicyjne związków taktycznych, w skład których te oddziały wchodziły, czyli kolumny dywizji piechoty czy brygady kawalerii. Łączna waga jednej jednostki ognia naszego podstawowego związku taktycznego, czyli dywizji piechoty, wynosiła około 55 ton. Zapasy amunicji obliczone na pierwsze 15 dni wojny były zmagazynowane na terenie poszczególnych związków operacyjnych armii i samodzielnej grupy operacyjnej. Pozostałe zapasy amunicji znajdowały się w 15 składnicach rozmieszczonych w głębi kraju. Największa z nich mieściła się w Stawach pod Dęblinem. Znajdowało się w niej ponad 2000 wagonów amunicji. Zgodnie z planami rozbudowy Wojska Polskiego zakładano przygotowanie 6-miesięcznego zapasu amunicji. Później przyjmowano pokrywanie zapotrzebowania na amunicję z produkcji własnej i dostaw od sojuszników. Kluczowe miało być zaopatrywanie z zewnątrz z uwagi na niedostatki własnego przemysłu i możliwości zakłócenia jego pracy przez nieprzyjaciela, w szczególności nieprzyjacielskie lotnictwo. Ostatecznie do wybuchu wojny udało się przygotować zapasy w zależności od rodzaju amunicji na 2-3 miesiące prowadzenia wojny. Zakładano, że miesięcznie zużycie amunicji artyleryjskiej będzie wynosiło około 1 miliona pocisków. Abyśmy mieli wiedzę, jak to dużo, to pamiętajmy, że dziś cały europejski przemysł ma problemy, aby rocznie dostarczyć Ukrainie 1 milion pocisków artyleryjskich. Doświadczenia z wojny pozycyjnej lat I wojny światowej wykazywały, że dla skutecznego wsparcia ataku własnej piechoty na dobrze zorganizowaną obronę przeciwnika na każde działo polowe musi przypadać po 300 pocisków. Oznaczało to, że dziennie armata polowa potrafiła wystrzelić nawet 5 jednostek ognia. Ten przykład podkreśla wagę zaopatrzenia walczących jednostek we właściwej ilości amunicji. Jednocześnie Wojsko Polskie nie było zdolne do tak dużego wysiłku materiałowego, dlatego też podkreślano na polu walki znaczenie manewru. Kluczowym elementem rozstrzygającym o powodzeniu operacji miał być śmiały manewr, a nie porażenie przeciwnika ogniem wymagającym dużych dotacji amunicji.
Oczywistym nasuwa się przykład wojny polsko-bolszewickiej, gdy w sierpniu 1920 roku o powodzeniu operacji warszawskiej, zwanej nie wiadomo dlaczego bitwą, zdecydował śmiały manewr znad Wieprza na tyły rosyjskich armii idących na Warszawę, a nie uporczywa obrona na przedpolach Warszawy. Kalkulacja zapotrzebowania na żywność dla żołnierzy oparta była na normach należności, które zakładały dzienne spożycie przez jednego żołnierza m.in. 800 g chleba, 700 g ziemniaków, 300 g mięsa, 150 g jarzyn. W oparciu o te produkty w kuchniach polowych przygotowywano posiłki dla żołnierzy. Wartość odżywcza wynosiła blisko 3,5 tysiąca kalorii. Przy czym zasady wyżywienia oficerów były nieco inne, jednak nie będę ich tutaj omawiał. Norma należności obejmowała także inne produkty, jak papierosy, zapałki czy mydło. Oprócz normy podstawowej były także różne dodatki, jak na przykład dla walczących czy dodatek przeciwkoepidemiczny. Żołnierze mieli też należności rezerwowe, składające się z konserwy mięsnej i sucharów, którą można było spożyć tylko w przypadku braku zaopatrzenia z kuchni polowej dłużej niż przez 20 godzin i na rozkaz oficera od dowódcy kompanii wzwyż. Równie ważne było zaopatrzenie koni w paszę, czyli furaż. Trzeba pamiętać, że zmobilizowana na czas wojny armia polska, mająca mieć zgodnie z etatem około 1,5 miliona żołnierzy, miała też mieć aż 350 tysięcy koni. Koń wobec słabości transportu samochodowego i niedostatków transportu kolejowego był podstawowym środkiem pozwalającym holować artylerię, przewozić sprzęt łączności czy sprzęt saperski, dowozić amunicję czy też inne zaopatrzenie. Dzienna norma żywnościowa dla koni zależała od ich przeznaczenia. Nieco wyższa była dla koni artyleryjskich i wierzchowych. Wynosiła 6 kg owsa, a także siano i słomę. Łącznie miało to być 11,5 kg. Norma dla koni taborowych i jucznych była niższa, 4 kg owsa i nieco więcej siana i słomy, razem 10,5 kg. Według planu zaopatrzenia zapasy żywności i furażu były przygotowane na pierwszych 15 dni wojny. Po ich upływie rozpocząć się miał dowóz żywności z głębi kraju, zapasów przygotowanych i uzupełnianych przez władze cywilne. Tak dla porządku kilka słów na temat zaopatrzenia w materiały pędne. Kalkulacja zapotrzebowania na nie oparta była na tak zwanych jednostkach napełnienia, które były dziennymi normami zużycia. Jednostki napełnienia były różne dla różnego rodzaju sprzętu, w dużym zaokrągleniu pozwalały na przejechanie 100 km.
Dla przykładu podam, że najbardziej popularny samochód ciężarowy w Polsce i Wojsku Polskim, czyli Fiat 621L o ładowności 2,5 tony, zużywał na 100 km 25 litrów paliwa. Łącznie na wyposażeniu Wojska Polskiego w chwili mobilizacji miało znaleźć się około 10 tysięcy samochodów, w tym kilka tysięcy z mobilizacji powszechnej. Jednocześnie dodam, że miało być ponad 90 tysięcy wozów taborowych, z czego około 80 tysięcy z mobilizacji, a więc często wozów w nie najlepszym stanie technicznym. Skoro powiedziałem już o potrzebach Wojska Polskiego, to teraz opowiem, w jaki sposób potrzeby te, zgodnie z przyjętymi założeniami, w czasie wojny miały być zaspokajane. Podstawowym elementem zaopatrzenia walczących wojsk miały być wchodzące w skład każdej armii stacje magazynowo-rozdzielcze. Każda z armii otrzymała po jednej takiej stacji. Rozwijana była przy dużym węźle kolejowym, była miejscem, dokąd kierowano z głębi kraju zaopatrzenie dla danej armii. Tutaj rozdzielano i wysyłano do poszczególnych związków taktycznych i samodzielnych oddziałów. Przez stację przechodził także uszkodzony sprzęt wysyłany z jednostek wojskowych i kierowany do zakładów naprawczych. Słabo rozbudowana sieć kolejowa i brak odpowiednich węzłów uniemożliwiły oparcie każdej armii o osobną stację magazynowo-rozdzielczą. W konsekwencji niedogodnego układu komunikacyjnego musiano skupić na jednym węźle zaopatrywanie kilku związków operacyjnych. I tak stacja w Warszawie miała zaopatrywać armię Modlin i Prusy, a także w zależności od położenia armię Pomorze. Stacja w Łodzi miała zaś zaopatrywać armię Łódź i Poznań, przy czym ostatecznie dla armii Poznań utworzono stację w Kutnie. Taka koncentracja stwarzała techniczne trudności w organizacji dowozu zaopatrzenia i stanowiła potencjalny cel dla lotnictwa bombowego nieprzyjaciela. W przypadku zagrożenia planowanych stacji magazynowo-rozdzielczych planowano uruchomić w drugiej linii stacje w Warszawie, Dęblinie, Lublinie, Rozwadowie i Przemyślu. Amunicję armie pobierały ze składnic uzbrojenia. W tym armie Pomorze, Poznań, Łódź miały korzystać ze składnic w okolicach Łodzi, Regny i Gałkówek. Armia Kraków ze składnicy w Kłaju pod Krakowem. Były to niestety składnice położone dość blisko ówczesnej granicy z Niemcami. Ze stacji magazynowo-rozdzielczych zaopatrzenie stosownie do potrzeb było przewożone transportem kolejowym w pobliżu związków taktycznych do tzw. stacji zaopatrzenia, na odległość około 50 km od linii frontu. Jedna stacja zaopatrzenia mogła zaopatrywać jeden lub dwa związki taktyczne. Tam przeładowywano zaopatrzenie z wagonów kolejowych na tabory dywizji piechoty lub brygady kawalerii.
Jeżeli jednak z uwagi na przykład na niedostatki sieci kolejowej lub zniszczenie jej przez lotnictwo nieprzyjaciela nie było takiej możliwości, to istniała konieczność tworzenia ogniwa pośredniego pomiędzy stacją zaopatrzenia a związkiem taktycznym w postaci ośrodka zaopatrzenia. W takiej sytuacji ciężar dowozu zaopatrzenia ze stacji kolejowych do ośrodków zaopatrzenia spadał na armijne kolumny samochodowe i armijne kolumny konne. Kolumn samochodowych posiadaliśmy jednak zaledwie 33. Każda z nich etatowo miała po 20 samochodów ciężarowych. Przeważały Fiaty 621 ładowności 2,5 tony. Cała kolumna samochodowa takich Fiatów mogła więc przewieźć maksymalnie 50 ton zaopatrzenia. Tymczasem każda z naszych 39 dywizji piechoty potrzebowała około 100 ton zaopatrzenia dziennie, żywności i paszy dla koni. Co najmniej połowę z tego trzeba było dowieźć z magazynów armijnych. Natomiast jedna jednostka ognia dla dywizji piechoty ważyła około 55 ton. Podczas intensywnych działań bojowych dywizja mogła zużywać do 3 jednostek ognia dziennie. A więc oprócz 50 ton zaopatrzenia dywizja potrzebowała nawet do 150 ton amunicji dziennie. Te 33 kolumny samochodowe były więc daleko niewystarczające. Dlatego też na potrzeby związków operacyjnych planowano sformować aż 90 kolumn konnych. Każda z kolumn konnych mogła przewieźć około 30 ton zaopatrzenia. Był to mało wydajny sposób transportu. Kolumny konne były mało manewrowe i trudne w dowodzeniu. Kolumna taka w marszu rozciągała się bowiem aż na 5 km. Miały bardzo mały zasięg, zaledwie około 30 km na dobę, wymagały wielkiej liczby koni i wozów oraz żołnierzy do ich obsługi. Były też bardzo mało odporne na ataki z powietrza i ataki naziemne. Stosowano głównie wozy parokonne z poboru o ładowności pół tony. Ale nie we wszystkich rejonach Polski wozy takie były dostępne, więc na obszarze Polski Północno-Wschodniej mobilizowano kolumny złożone z wozów jednokonnych o ładowności zaledwie 250 kg. Kolumna wozów parokonnych posiadała więc aż 78 wozów taborowych, 168 koni i ponad setkę żołnierzy obsługi. Ze stacji lub ośrodka zaopatrzenia materiały pobierały dywizyjne lub brygadowe kolumny, a jakże kolumny taborowe konne. Każda z dywizji piechoty miała etatowo otrzymać po 8 kolumn taborowych, a brygady kawalerii po 6. Razem więc Wojsko Polskie miało zmobilizować wraz ze wspomnianymi przeze mnie już armijnymi kolumnami około pół tysiąca konnych kolumn taborowych.
Aby zwiększyć zasięg zaopatrzenia i maksymalnie wykorzystać ich możliwości, konne tabory dzielone były na dwie sekcje. Jedna sekcja pobierała zaopatrzenie w składach i przewoziła je do oddziałów, druga pobrane w poprzednim dniu zaopatrzenie wydawała oddziałom i następnie przemieszczała się ku składom. I tak na zmianę. Taki sposób pozwalał zaopatrywać konnymi kolumnami na maksymalnym zasięgu ich dziennego przemarszu, czyli na odległość 30, maksymalnie 35 km. Wymagał jednak podwójnej liczby taborów. Z kolumn dywizyjnych zaopatrzenie było w punktach zaopatrywania przeładowywane na tabory oddziałów, skąd już na przykład trafiało do kuchen polowych. Również i tabory oddziałów były dzielone na dwie sekcje. Generalnie jedna kolumna samochodowa mogła zastąpić 8 kolumn taborowych. Jak już mówiłem, Polska była w stanie zmobilizować jedynie 33 kolumny samochodowe. Związane to było z nikłymi zasobami samochodów ciężarowych w Polsce. Po polskich drogach jeździło zaledwie 10 tysięcy samochodów ciężarowych. W chwili mobilizacji na potrzeby wojska można było z tej liczby zmobilizować 1/4 pojazdów. Jako że było mało samochodów, to też brakowało kierowców, mechaników, stacji benzynowych, warsztatów obsługi. Marny stan polskiej motoryzacji w latach II Rzeczpospolitej był wynikiem błędnej polityki władz, które samochód traktowały jako luksus, ich posiadaczy obkładały podatkami. I tak na przykład w Polsce cena benzyny była jedną z najwyższych w Europie i wynosiła około 70 groszy za litr. Tymczasem po drogach niemieckich jeździło 400 tysięcy ciężarówek, we Francji czy Anglii było pół miliona samochodów ciężarowych. A przecież te kraje nie były 40 czy 50 razy bardziej bogatsze niż Polska. W Hiszpanii przed wojną domową było 45 tysięcy ciężarówek, w Czechosłowacji w 1938 roku 24 tysiące, a w biednej Portugalii, blisko 5 razy mniejszej niż Polska, było 11 tysięcy ciężarówek. Te dane pokazują, że można było w Polsce w dziedzinie motoryzacji zrobić znacznie, znacznie więcej. Katastrofalny stan polskiej motoryzacji był jedną z przyczyn katastrofy wrześniowej. Może nie mogliśmy mieć więcej czołgów, dział, samolotów, ale mogliśmy mieć 4 razy więcej ciężarówek, które wojsku mogło dowieźć amunicję i żywność, tak aby żołnierz nie głodował i nie walczył z gołymi rękoma. Niewątpliwie ta kwestia mocno obciąża władze II Rzeczpospolitej. Regulaminy wojskowe zakładały również eksploatację przez oddziały miejscowych zasobów. W ten sposób miano pozyskiwać zwłaszcza siano i słomę dla koni, czy też na przykład ziemniaki do kuchni polowej. W okresie wiosenno-letnim można było też zamiast dostarczać siano, wypasać konie.
Nieco inaczej wyglądała sprawa zaopatrywania w mięso, produktu, który ulegał łatwemu zepsuciu. Jak już mówiłem, norma przewidywała dziennie 30 dekagramów mięsa dla żołnierza. Z uwagi na słabość przemysłu spożywczego nie było możliwości dostarczania go w konserwach. Dlatego też przy dywizjach czy brygadach funkcjonowały obory i rzeźnie polowe. To właśnie z rzeźni oddziały wojskowe były zaopatrywane w mięso. Był to element mało mobilny, który wymagał wiele godzin, aby się rozwinąć. Jednak rzeźnie polowe, a także piekarnie polowe były w składzie i na przykład niemieckich dywizji. W Wojsku Polskim chleb dla wojska był wypiekany w piekarniach funkcjonujących na szczeblu związku operacyjnego, czyli armii, i dostarczany do oddziałów drogą, którą już opisywałem. Wypiekany w piekarniach wojskowych chleb, co ciekawe, zachowywał świeżość nawet do 8-12 dni, przynajmniej zgodnie z regulaminami wojskowymi. Jeszcze powiem o systemie zaopatrzenia w paliwo. Każda z armii miała swoją polową rozlewnię materiałów pędnych. Z nich to bezpośrednio pobierały paliwo służby gospodarcze oddziałów motorowych. Nie było więc w zaopatrywaniu w paliwo ogniw pośrednich, bo z uwagi na możliwości transportu samochodowego i skromną ilość potrzeb w tym zakresie nie musiało ich być. Na koniec, w jaki sposób ta machina funkcjonowała w warunkach wojny obronnej we wrześniu 1939 roku? Oczywiście, jak się domyślacie, to była totalna, absolutna katastrofa. Wynikało to zasadniczo z kilku powodów. Po pierwsze, służby, a także ich organa dowodzenia, czyli kwatermistrzostwa, miały dość długie terminy mobilizacji i w dużej mierze były formowane w mobilizacji powszechnej, a ta, jak wiemy, rozpoczęła się dopiero 31 sierpnia. I tak na przykład dywizje formowane w mobilizacji alarmowej otrzymywały tylko połowę swoich taborów, a reszta miała powstać dopiero w mobilizacji powszechnej. W zdecydowanej mierze te tabory do swoich dywizji już nie dotarły. Dodatkowo dezorganizowało to system zaopatrywania wojska. Wojna obronna w 1939 roku charakteryzowała się bardzo dużą dynamiką działań. Brak było stabilnej linii frontu. Niemieckie wojska bardzo szybko i bardzo głęboko weszły w luki pomiędzy polskimi armiami, zmuszając je wręcz do panicznego odwrotu. Już 8 września niemiecka czwarta dywizja pancerna, uderzając ze Śląska, dotarła nad przedpola Warszawy. 11 września jednostki trzeciej Armii Niemieckiej uderzające z Prus Wschodnich były pod Siedlcami, a 12 września jednostki pierwszej Dywizji Górskiej pod Lwowem. Niemieckie wojska dość łatwo weszły w polską przestrzeń operacyjną, paraliżując państwo polskie. W takich warunkach funkcjonowanie zaopatrzenia opartego o statyczną sieć kolejową i konne kolumny taborowe było wręcz niemożliwe.
Szybkie postępy wojsk niemieckich bardzo szybko wymusiły ewakuację stacji magazynowo-rozdzielczych Armii Pomorze, Kraków i Łódź. Ponadto, jak już mówiłem, zaopatrzenie walczących wojsk w amunicję miało w dużej mierze odbywać się ze składnic amunicji położonych na zachód od Wisły. Tymczasem składnica w Kłaju, która miała zaopatrywać Armię Kraków, została już zajęta przez wojska niemieckie 6 września. Składnice w Regnach i Gałkówku, które miały zaopatrywać armię Pomorze, Poznań, Łódź, zostały zajęte około 7 września. Nie było nawet możliwości ewakuacji zgromadzonych w nich zapasów. Bardzo szybko też zagrożona została główna składnica uzbrojenia w Stawach koło Dęblina. Niemcy nad środkową Wisłę w okolicach Dęblina wyszli bowiem już 9 września. Olbrzymim problemem okazało się funkcjonowanie w czasie wojny transportu kolejowego. Niemieckie lotnictwo bombowe bezkarnie demolowało polskie szlaki kolejowe, paraliżując dowóz zaopatrzenia, ewakuację rannych i koncentrację wojsk. Zupełnie nie zdał egzaminu wojennego transport konny, który albo nie dotarł do rejonów koncentracji związków taktycznych, albo gubił się w czasie odwrotu. W sytuacji wymuszonego gwałtownego odwrotu własnych wojsk konne kolumny taborowe nie mogły odegrać swojej roli w systemie zaopatrzenia. Tarasowały za to drogi, utrudniając przemarsze własnych jednostek lub też były niszczone przez lotnictwo lub rozpraszane przez dywersantów. Nie dziwne więc, że bardzo szybko pojawiły się rozkazy dowódców operacyjnych nakazujące likwidację zbędnych taborów, a także zrezygnowano z mobilizacji części konnych kolumn taborowych. Taka sytuacja doprowadziła do olbrzymich braków w zaopatrzeniu walczących oddziałów. Już po 2-3 września część jednostek rozpoczęła zaopatrywać się w żywność i paszę drogą eksploatacji miejscowych zasobów, głównie w drodze zakupów i rekwizycji. Braki w zaopatrzeniu, często też utrata na szlakach odwrotu kuchni polowych, a przez to zwyczajny głód nie sprzyjał też karności oddziałów, ich zdolności do długich przemarszów i wartości bojowej. Tutaj też problemem okazała się waga wyposażenia, jakie zostało nałożone na barki żołnierzy, zwłaszcza na żołnierzy piechoty. O ile jednak można było zaopatrzyć się w żywność i paszę w mijanych miejscowościach, to dramatycznie wyglądała sprawa zaopatrzenia w amunicję. Skutkowało to koniecznością jej skrajnego oszczędzania. Na przykład zakazywano prowadzenia ognia przeciwlotniczego z karabinów maszynowych. Braki w amunicji, a przez to brak należytego wsparcia artyleryjskiego własnych oddziałów piechoty skutkował też dużymi stratami krwawymi, znacznie większymi niż straty niemieckie i bardzo niską skutecznością własnych działań, w szczególności działań zaczepnych.
Próbowano ratować się, organizując doraźne transporty z magazynów położonych w głębi kraju. W ten sposób warszawskimi autobusami dostarczono amunicję do armii Poznań i Pomorze, w tym tak bardzo potrzebną amunicję przeciwpancerną i przeciwlotniczą. Równie katastrofalnie wyglądała sprawa zaopatrzenia w paliwo. Niski stopień motoryzacji kraju sprawiał, że brak było stacji benzynowych, które mogłyby stać się źródłem doraźnego zaopatrzenia. Trzeba pamiętać, że w tych czasach paliwo często sprzedawały apteki. W sposób szczególny dotknęło to jednostki czołgów 7TP, które to miały silniki wysokoprężne, a olej napędowy był bardzo niepopularnym paliwem. Łącznie straty pojazdów bojowych z powodu braków paliwa wyniosły 10% stanu wyjściowego. Nawet gdybyśmy we wrześniu 1939 roku posiadali tyle samo czołgów czy samolotów co Niemcy, to przy tak niewydolnym i tak niedostosowanym do nowoczesnej wojny systemie zaopatrzenia i tak wojna zakończyłaby się naszą klęską. Niewątpliwie był to jeden z najsłabszych elementów naszych ówczesnych sił zbrojnych. Bez jego zmiany wszelkie starania mające na celu zwiększenie wartości bojowej wojska, wszelkie programy modernizacyjne nie miały sensu. Działo pozbawione amunicji było bowiem tylko bezużytecznym balastem, którego na dodatek nie będzie chciał ciągnąć koń pozbawiony paszy. My się pocieszamy, że Polska broniła się do 5 października, ale tak naprawdę wojnę przegraliśmy w przeciągu pierwszych 6 dni. Później to już była tylko agonia. Niewątpliwie niewydajny system zaopatrzenia bardzo się do tego przyczynił. I to wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Bardzo dziękuję. Proszę o subskrybowanie mojego kanału, lajkowanie i komentowanie materiału. Bardzo też Was proszę o wsparcie.